Pluimers, eksperci w izolacjach.
Marchewka kropka p l. Drewniane schody, podłogi, wnętrza.
Sprowokowanie Turcji do wojny na terenie Syrii, aby wciągnąć w pułapkę i osłabić NATO. O możliwym makiawelicznym planie Moskwy na Bliskim Wschodzie rozmawiam dziś z Adamem Balcerem, Demos Europa.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Witam serdecznie. Czy NATO wstawi się za Turcję w przypadku otwartej wojny z Rosją?
Po pierwsze, nie straszyłbym, że dojdzie do otwartej wojny z Rosją. To jest taki najgorszy scenariusz, jednocześnie mało, ale na, na, wciąż, oczywiście prawdopodobieństwo wzrosło, ale wciąż nie jest na jakimś wysokim poziomie, żebyśmy nie ulegli jakiejś histerii i, i żebyśmy też nie straszyli widzów.
Ale coraz głośniej o nim mówią.
Rosja rzeczywiście dąży do tego, żeby ukarać Turcję za to, że zestrzeliła dwudziestego czwartego listopada samolot. I to jest, myślę, dla Putina sprawa personalna. Chce zemścić się i poniżyć Turcję, a jednocześnie oczywiście jest to rozgrywka geopolityczna, ponieważ można w ten sposób Turcję izolować, marginalizować, osłabić w regionie i wywołać podziały wewnątrz NATO, dlatego że no, Turcja nie ma identycznego stanowiska jak na przykład Stany Zjednoczone w kluczowych kwestiach dotyczących Bliskiego Wschodu. Najważniejsza, prawda, kwestia, która różni Amerykanów i Turcję, to jest oczywiście kwestia kurdyjska, która jest dla Turcji piętą achillesową, najważniejszym wyzwaniem. I tutaj mamy taką sytuację, że oczywiście Rosja gra kartą kurdyjską. Można skontrować, powiedzieć, Turcja sama jej dała te karty, dlatego że od kilku miesięcy toczy wojnę z Partią Pracujących Kurdystanu, organizacją uznawaną w Europie za terrorystyczną, która oczywiście terrorysta terroryście nierówny, to zupełnie inna bajka w porównaniu z państwem islamskim. I Kurdowie w Syrii są ściśle powiązani z P K K.
I chcą stworzyć swoje państwo na odłamach.
Tak, i de facto stworzyli swoje państwo, bo pamiętajmy o tym, że my mamy tą tendencję, że mamy też w Europie takie podejście, że uznanie międzynarodowe jest takie ważne.
Właśnie, czy ktoś może uznać to państwo, oprócz Rosji na przykład?
Na... Nie, no Rosja też nie uzna, no przecież ale to byłby cios w Asada, gdyby uznała.
No właśnie.
Natomiast co może zrobić? Może zrobić to, co robi, czyli na przykład zgodzić się na otwarcie reprezentacji tego państwa, przedstawicielstwa w Moskwie i to jest rodzaj ambasady. Pamiętajmy o tym, że no, Tajwan jest uznawany przez niedużą liczbę państw na świecie, natomiast jeśli miałbym do wyboru mieszkać w Tajwanie i w co najmniej kilkudziesięciu państwach na świecie, które są uznane międzynarodowo, a są upadającymi państwami, to wybrałbym Tajwan.
A wracając do, tak.
I tak jest też właśnie z, tą, z tym państwem kurdyjskim, że ono ma wszystko, co tak, atrybuty państwa oprócz uznania międzynarodowego.
Wracając do tego wątku z początku, bo faktycznie zaatakowanie Turcji na jej terytorium to wiązałoby się tutaj mm, zaangażowaniem krajów NATO, natomiast wydaje się właśnie, i wielu analityków też w Europie o tym mówi, że wojna na terenie Syrii jest właśnie takim rozwiązaniem, dlatego że przytoczę słynny artykuł piąty traktatu NATO. Strony zgadzają się, że zbrojna napaść na jedną lub więcej z nich w Europie lub Ameryce Północnej będzie uznana za napaść przeciwko nim wszystkim i dlatego zgadzają się, że jeżeli taka zbrojna napaść nastąpi, to każda z nich udzieli pomocy stronie lub stronom napadniętym. Kropka. Czyli jak wojna będzie na terenie Syrii, to, to czy takie Niemcy na przykład, czy Francja, które są bardzo powściągliwe w tej kwestii, wyruszą na tą wojnę po stronie Turcji.
Nie no, po pierwsze Amerykanie nie wyruszą na taką wojnę.
Nawet oni.
Pamiętajmy o tym, tak jak mówiłem o Kurdach. Amerykanie uważają, że Kurdowie syryjscy to są ich e, najlepsi, najskuteczniejsi sojusznicy w walce z państwem islamskim. I to jest prawda, bo odnoszą sukcesy. To jest pro- wielki problem dla Turcji, że ona cały czas, można powiedzieć kolokwialnie, gardłuje na arenie międzynarodowej, że jest przeciwko utworzeniu państwa kurdyjskiego, przeciwko umocnieniu się Kurdów w Syrii, no ale to się stało. Oni są cały czas, odnoszą sukcesy, bardzo powiększyli terytorium, które kontrolują. Po ich stronie walczą też Arabowie, część Arabów, prawda?
A Turcja się boi, że będą chcieć poszerzyć swoje terytorium o terytorium Turcji.
Tak, że ma, będzie efekt domina, prawda, kuli śniegowej. Mamy de facto państwo kurdyjskie w Iraku, de facto państwo kurdyjskie w Syrii, no zostaje Turcja i Iran. Pamiętajmy, że populacja kurdyjska w Turcji mieszka zaraz przy granicy. Turcja formalnie graniczy z Syrią i Irakiem, ale no to są byty wirtualne. To troszeczkę tak jak mieliśmy w Europie kiedyś cesar- święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego. No była, był taki byt, prawda, który składał się z setek państewek, natomiast no, to jego istnienie nie miało żadnego znaczenia i tutaj jest podobnie, prawda? I problem, problem, który ma na pewno Turcja, no, że Amerykanie nie uważają Kurdów syryjskich za terrorystów i oczywiście Turcja może ich bombardować artylerią, rakietami i Amerykanie protestują, tak samo Rosjanie, tylko no, efekt końcowy jest taki, że, że jeśli Amerykanie, porozum- tak jak to stało się ostatnio, porozumieli się z Rosjanami w sprawie zawieszenia broni, zobaczymy, czy ono się utrzyma, czy zostanie wprowadzone w życie, ale tak, to na, mamy sytuację taką, że prezydent Turcji może powiedzieć, że w sumie <laughs> to jest bolesny dowód na to, jak Turcja została zmarginalizowana.
I też tak, cały czas jest naruszany.
Cały świat nie rozumie, jaka jest istota tego konfliktu. No to jak nie rozumie nas cały świat, no to mamy problem ze sobą.
Ostatnie pytanie. Czy Syria jako kraj e, będzie jeszcze funkcjonowała, czy już rozpad raczej jest przesądzony?
Jeśli będziemy mieli coś takiego, że uda się ten konflikt kiedyś zakończyć, bo na przykład jedna strona uzyska wyraźną przewagę albo dojdzie do wykrwawienia się obu stron, i, i nawet jeśli ta jedna ze stron uzyska przewagę, to bardzo trudno sobie wyobrazić, żeby odniosła totalne zwycięstwo. Jak spojrzymy na tą całą układankę, no to jeśli ta Syria przetrwa w tych granicach, jakie ma obecnie, no to będzie, można powiedzieć, dojdzie do legalizacji jej wirtualnego charakteru, to znaczy będzie przypominała na przykład Bośnię, prawda, że istnieje formalnie państwo, ale jest straszliwie zdecentralizowane.
Właśnie.
Tu będzie jeszcze bardziej skomplikowana sytuacja, bo Bośnia przy Syrii to jest naprawdę, mówiąc kolokwialnie, kaszka z mleczkiem. Tutaj mamy tak wielu lokalnych aktorów, prawda? Opozycja jest bardzo zróżnicowana wewnętrznie i jak spojrzymy na mapę w tym momencie, no to mamy tak naprawdę mozaikę. Trzeba by tworzyć jakieś kantony, enklawy, żeby, yy, prawda, uwzględnić, yy, jaka jest sytuacja, kto kontroluje jakie tereny.
Dziękuję uprzejmie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.